Budzisz się rano i jesteś zmęczony. Dziwna sprawa, wszyscy mówią o tym, że sen jest regenerujący, a tu taka niespodzianka. Budzisz się po przespanej nocy i od razu zmęczenie. Oczywiście z pomocą od razu przychodzą różne teorie i mówimy, jestem sobą, lubię późno chodzić spać i polubię pospać sobie nad ranem. Niestety, a niemiła informacja dla Ciebie. Jeśli jesteś sobą, to znaczy, że coś z Twoim organizmem jest nie tak. Co może być nie tak? No to tak, albo sen nie był regenerujący, albo brakuje Ci energii, żeby włączyć rozrusznik rano, albo tenże rozrusznik jest zalany czymś gęstym, ciężkim i trudno jest się rozruszać rano. Nazywam się Michał Richter, zajmuję się medycyną chińską i dzisiaj z tej perspektywy e, przeanalizujemy, co może powodować zmęczenie zaraz po przebudzeniu. Zapraszam. No to po kolei. Jeśli czujesz się zmęczony zaraz po przebudzeniu, to jedną z przyczyn może być zaburzenie snu. Sen nie jest regenerujący. No i tak, pierwsza oczywista sprawa to długość snu. Musimy spać odpowiednio długo. Ile to jest? Nikt nie wie. Ale myślę, przynajmniej z moich obserwacji, siedem osiem godzin to jest ten czas, który pozwala nam się zregenerować. Oczywiście są osoby, które śpią po pięć sześć godzin i uważają, że wszystko jest w porządku. Nie wydaje mi się, ale nie wchodzimy w szczegóły. Długość snu jest ważna. Ale co w tej długości snu jest naprawdę istotne? Naprawdę istotnym jest sen przed północą. To wtedy organizm się regeneruje. W medycynie chińskiej mówimy o tym, że regeneruje się wątroba. Wątroba regeneruje krew. Więc sen między dwudziestą trzecią a trzecią w nocy jest na wagę złota. Czyli tak naprawdę powinniśmy chodzić spać po dziesiątej, a po to, żeby zapaść w głęboki sen w okolicach godziny jedenastej. I tu drobna uwaga, dygresja. A u, zawodowo uwielbiam czas letni, no, ten nienaturalny, ponieważ ktoś idzie spać o dwudziestej trzeciej, a tak naprawdę idzie spać o dwudziestej drugiej. A z zawodowego punktu widzenia bardzo lubię ten okres zmienionego czasu. Wracamy do tematu. Więc długość snu i sen przed północą. Dalej, sen może nie być regenerujący wtedy, jeśli jesteśmy nadreaktywni, przestymulowani. To powoduje, że możemy mieć problemy z zaśnięciem. Gonitwa myśli, dużo myślimy, jesteśmy pobudzeni, niektórzy cierpią na zespół niespokojnych nóg. Organizm garnie się do aktywności, a nie do spania. Może mogą występować pobudki w nocy. No i te pobudki w nocy, a nawet jedna pobudka w nocy zaburza proces regeneracyjny, a co dopiero jak jest ich kilka. No i te pobudki możemy podzielić na takie, że się budzimy, przewracamy na drugi bok i zasypiamy, a oraz na takie Dużo bardziej uciążliwe, a człowiek się budzi i nie może zasnąć i zasypia po piętnastu minutach, pół godzinie, niektórzy po dwóch godzinach. No ale też, a trzeci typ bezsenności, czyli zaburzenia snu, to te osoby, które wstają bardzo wcześnie rano, budzą się i są gotowe do aktywności. To też jest patologia z punktu widzenia medycyny chińskiej. Te osoby budzą się w okolicach godziny czwartej, piątej a, i się wyczerpują. Proces regeneracji nie jest procesem dokończonym. Czyli jesteśmy nadreaktywni. Nadreaktywni na bodźce zewnętrzne, ale również na bodźce wewnętrzne, czyli marzenia senne. Wiemy o tym, że tylko gałki oczne mogą się ruszyć w trakcie snu, w fazie R E M, ale jeśli jesteśmy nadreaktywni, to marzenia senne potrafią nas wybudzić ze snu, czyli nadreaktywność. Co jeszcze może być przyczyną um, osłabionej regeneracji podczas snu? No wtedy, jeśli dużo mamy do przetrawienia. Co to znaczy? Jeśli jemy późno, tuż przed snem, no to organizm ani się nie wyśpi, nie zregeneruje się, bo będzie trawił, ale też dobrze nie strawi, no bo będzie spał. No, więc dużo do strawienia. Jeśli mamy dużo problemów na głowie, dużo spraw do załatwienia, to też będzie powodowało, że organizmowi trudno się będzie zregenerować. Bo co robi sen w trakcie snu? Transformuje energię, medycyna chińska, a czyli doświadczenia z dnia czy dni poprzednich. Jeśli są zbyt ciężkie, jest ich zbyt dużo, to jest zbyt dużo do przetrawienia. Organizmowi nie starcza ani czasu, ani sił, żeby ten proces dokończyć. Czyli tak, sen nie jest regenerujący wtedy, jeśli jesteśmy nadreaktywni, jeśli nie śpimy odpowiednio długo, albo jesteśmy przeciążeni. Druga przyczyna zmęczenia zaraz po przebudzeniu to stan, kiedy a, nasz rozrusznik nie działa, czyli jest, mamy za mało energii, żeby wprawić tę całą machinę w ruch. Nie? Mówimy o tym w medycynie chińskiej, że energia rano poprzez ten punkt, to tak zwany pęcherz moczowy jeden, nazwy są nieważne, energia wychodzi na zewnątrz, oczy się otwierają, a energia dochodzi do powierzchni ciała i jesteśmy gotowi do działania. Ale jeśli tej energii jest za mało, no to organizmowi jest naprawdę trudno się rozkręcić. I co my wtedy robimy? Potrzebujemy stymulantów zewnętrznych. Na przykład kawa, ale to nie tylko to. To nie tylko napoje wysokoenergetyczne, stymulujące. Presja czasu, presja obowiązku, trzeba dziecko zawieźć do przedszkola, trzeba przygotować śniadanie, trzeba coś zrobić do pracy. Presja. Presja powoduje, że wchodzimy na podwyższone obroty. Nie mamy więcej energii, ale podwyższone obroty.
Więc drugi typ to jest za mało energii. To są osoby, które cierpią na przewlekłe zmęczenie. O tym już popełniłem film, nie będę się powtarzał. Brakuje energii, żeby rozruszać nasze ciało, dlatego te osoby będą szukały presji zewnętrznej po to, żeby wystymulować a, swój organizm. Problem polega na tym, że taka na przykład kawa albo presja czasu to działa jak oliwa do ognia. Robi się puf, ale wcale nie dodaje energii. Ona ją tylko stymuluje. No i trzecia przyczyna a zmęczenia zaraz po przebudzeniu, no to wyobraźcie sobie, że ten nasz rozrusznik, organizm ma energię, a żeby rozruszać, ale jest coś ciężkiego w naszym organizmie. Trudno jest się energii przepchać przez coś gęstego i ciężkiego. Co to jest? O tym też już był film o ociężałości. A to znaczy, że występuje coś, co może być fizycznie ociężałe i my to obserwujemy na przykład jako obrzęki, hmm? A, obrzmienia ciała, ale również psychicznie uczucie ociężałości. I to są takie osoby, które budzą się po przebudzeniu, są zmęczone, ale wraz z upływem czasu, wtedy kiedy uruchamiają przepływ energii, czyli uruchamiają pompę mięśniową, po prostu zaczynają się ruszyć, zaczynają być aktywni fizycznie, psychicznie, intelektualnie, wprawiają energię w ruch i ta energia przełamuje tą galaretę ciężką, więc te osoby czują się lepiej w południe, po południu. No i teraz, i teraz co z tym wszystkim można zrobić? Po pierwsze, warto jest znaleźć terapeutę, który rozpozna, który z tych czynników a jest dominujący u Ciebie. Czy to jest przewlekły niedobór energii? Na pewno Ci pomoże, zaleci terapia, a może trzeba będzie zaoszczędzić, przyoszczędzić trochę energii. A nuż to jest ta ociężałość, coś co my nazywamy w medycynie chińskiej wilgocią, czyli czymś ciężkim do przełamania. Może trzeba będzie ograniczyć ciężkie rzeczy, a to w diecie, w życiu, w aktywności fizycznej. Znowu przydałby się jakiś terapeuta, który Cię poprowadzi. A, no a jeśli cierpisz na nadreaktywność i masz problemy z zaśnięciem pobudki lub zbyt wczesne wstawanie, techniki oddechowe, techniki relaksacyjne i znowu terapia. Warto o tym pomyśleć. Lubimy sądzić, że sami sobie poradzimy, poradzimy z pewnymi problemami, albo że one same miną, a same nie miną. Coś musicie zrobić i dobrze by było mieć kogoś, kto Wam w tym wszystkim pomoże. Chciałbym, żebyście zapamiętali sowa, patologia, skowronek, fizjologia i to obserwowałem u dziesiątek, jeśli nie setek pacjentów. Ci, którzy zdrowieją, zaczynają chodzić wcześniej spać i budzą się wcześniej rano i są gotowi do aktywności. Jeśli tak nie jest, a to z własnego doświadczenia wiem, że kiedyś uwielbiałem siedzieć po nocach a, i spać długo. Trochę się pozmieniało, ale nie chcę mówić o sobie. Jest nas więcej. Zdrowiejesz, stajesz się skowronkiem i każdy z Was ma potencjał na tym, żeby być rześkim, gotowym do aktywności każdego poranka po przebudzeniu. Pozdrawiam.